O matko, zaspałem. Uff, jednak nie. Okropne uczucie zaspać. Pewnie też doświadczyliście go nieraz. I człowiek nie wie, czy wybiegać z domu w ciągu 5 minut, czy jednak lepiej iść dospać to, co nam się śniło. Zaspać można z różnych powodów. Awantura za ścianą, płaczące dziecko albo impreza wieczorem. I w życiu duchowym też możemy coś przespać, zaspać. Jak dzisiaj apostołowie przespali przemienienie Jezusa na górze. Ale coś, co mnie fascynuje w tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że gdy Piotr się obudził, pierwsze co zrobił, to rzucił się ku Jezusowi i nie patrzył, czy robi mądrze, czy głupio, czy wystawia się na pośmiewisko, czy nie, bo to Jezus dla niego liczył się najbardziej. I to jest coś, do czego ja chcę dążyć, by to On liczył się najbardziej.